Na naszym kanale powstało już kilka filmów o tym, jak oszuści pozyskują słupy do przestępstw. Jak mogliście zauważyć, nierzadko znajdują chętnych na sprzedaż tożsamości. Jedni godzą się na to świadomie, inni dają się po prostu zrobić w słupa. Przestępcy głównie liczą na naiwność osób młodych, ludzi z problemami finansowymi czy na nieznajomości prawa. Oszuści pozyskują dane i zdobywają konta w różny sposób, lecz w wielu przypadkach są to fałszywe ogłoszenia pracy związane z wysokimi zarobkami. Łatwy i spory zastrzyk gotówki brzmi na tyle kusząco, że niejedna osoba już dała się zrobić w balona. Niedawno opublikowaliśmy film, jak kobieta oszukana na sto pięćdziesiąt złotych po danych z przelewu, który zrobiła, doszła do osoby, która udostępniła swoje konto przestępcy. Młody mężczyzna, myśląc, że zarobi łatwo pieniądze, najzwyczajniej stał się słupem i teraz ma problemy. Napisał do nas Patryk. Poszukując pracy, trafił na identyczny sposób pozyskania słupa.
Witam, piszę do Was z prośbą. Jakiś czas temu szukałem pracy przez internet. Oglądałem wasze filmy Jak nie zostać słupem. Myślę, że to może być oszustwo, dlatego piszę do was, żebyście sprawdzili, czy to oszustwo. Ofertę pracy przez internet znalazłem na sprzedajemy kropka p l. Napisałem do ogłoszeniodawcy, czy osoba chętna musi być pełnoletnia. Czy pracować na stanowisku może osoba niepełnoletnia?
Tak, jest taka możliwość, lecz czy jako osoba niepełnoletnia posiadasz konto w banku? Do przelewu wynagrodzenia.
Tak.
To założy pani przez internet konto i już dziś będziemy działać. Zajmie to pani z piętnaście dwadzieścia minut. Podam pani numer telefonu, na który pani założy. Ten numer wraz z nowym telefonem zostanie pani dostarczony. Takie warunki u nas są.
Na czym będzie polegać praca?
W sumie pan nic by nie robił, tylko wypożyczał tak jakby konto, za które płacimy dwa tysiące tygodniowo.
Ale co konkretnie będę miał robić?
W sumie to nic, tylko udostępnić konto. Tak naprawdę pieniądze za darmo, za wypożyczenie.
Konkretnie.
Potrzebujemy konta, na które będą wpływać przelewy za usługi. My nie chcemy przekroczyć limitu podatkowego, więc szukamy już tylko jednej osoby, która wynajmie nam konto bankowe wraz z aplikacją na trzy miesiące. Chyba że będzie pan chciał, to na dłużej. Za każdy tydzień wypożyczenia płatne dwa tysiące złotych.
Jakie to by były konkretnie kwoty?
Nieduże kwoty, przelewy po około tysiąc złotych. Wszystko legalnie. Będzie mniejszy podatek od tego.
Pieniądze będą z legalnego źródła? Jak tak, to konkretnie skąd?
Tak, będą to faktury za usługi. Każdego ostatniego lub pierwszego dnia miesiąca przysyłam faktury do wglądu, które wpłynęły na konto.
Za jakie usługi?
Które prowadzi moja firma, na przykład za sprzątanie biurowca.
Dobrze, myślę, że jeszcze to muszę przemyśleć. Dam znać jutro.
Proszę się spieszyć, mam to ostatnie miejsce, a chętnych jest. Tak naprawdę darmowy zarobek. Proszę przemyśleć.
Ten film skierowany jest bardziej do osób młodych i nieświadomych niebezpieczeństw czyhających w cyberprzestrzeni. Jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z pracą i chcecie sobie trochę dorobić, nie liczcie na to, że ktoś wam da na start ponad trzy tysiące złotych za nic nie robienie. I nie udostępniajcie swoich danych byle komu. To by było na tyle. Cześć!